Witajcie, drogi wagi, na czytaniu zimowym. To jest taki trochę dłuższy czas, 2-3 miesiące, szersza perspektywa być może, zauważenie czegoś, czego może nie widać właśnie w takich czytaniach miesięcznych. I tutaj są oczywiście trzy talie tarota. Górny rząd to taka wiedza ogólna, takie energie ogólne, takie problemy, które chcą się pokazać w tym czytaniu. Drugi rząd to są relacje, emocje, uczucia i trzeci rząd materia. Tutaj się wysypało dużo kart. Natomiast jeszcze używam oczywiście moich kart energii, które też w jakiś sposób obrazują sprawy od innego końca, z innego punktu widzenia. Coś też tutaj się koniecznie chce pokazać. I myślę, że to jest coś, czego unikacie. Bo może rozpocznę właśnie od tej karty. To jest karta uwalniania poprzez rozpad czegoś. Tutaj widzicie na ilustracji taki labirynt, taki strasznie pogmatwany, taki nie do przejścia. I przychodzi jakaś siła zewnętrzna, kosmos Wam w tym pomaga, rozwala Wam ten taki trudny układ. Coś, co jest rzeczywiście toksycznego, co nie pozwalało Wam na jakieś swobodne, normalne życie. I oczywiście to może dotyczyć wszelkiego rodzaju uwikłań, takich wewnętrznych, jakichś być może chorobowych, psychicznych, być może w pracy jakichś utrudnień, być może właśnie w Waszych relacjach. Nie wiem, myślę, że przychodzi coś, co pomaga Wam na uzdrowienie sytuacji, na uwolnienie się od czegoś. I to jest jakaś taka siła właśnie z zewnątrz, która Wam pomaga. Więc cokolwiek się nie wydarzy i może w pierwszym obrazie, spojrzeniu na to być trudne, to wiedzcie, że to Wam pomoże właśnie w takim uwolnieniu się od czegoś. Uwolnieniu się poprzez właśnie wyprostowanie, zgruzowanie tego labiryntu i rozpoczęcie właśnie budowania na takim już stabilnym gruncie od nowa. Bo może teraz spójrzmy na kartę, o której tu jeszcze nie wspomniałam.
I tutaj jest taka bardzo kompatybilna energia właśnie z tym uwolnieniem. To jest karta mówiąca o przebudzeniu. I widzicie tutaj kobietę, która rozprostowuje skrzydła, która właśnie w takim porannym geście rozprostowywania mięśni, w takim przeciąganiu się, mówi właśnie, że się przebudza do życia, że zaczyna coś na nowo, że tutaj jest jakiś entuzjazm, bo zawsze o świcie jest najwięcej <laughs> energii. Tutaj mówi nam coś, że dziś czeka nas dobre i pomimo, że coś się burzy w naszym życiu, że coś się zmienia, to los ma swój harmonogram, coś przychodzi i trzeba to zauważyć właśnie w teraźniejszości, w tu i teraz. Przebudzić się do tego, zauważyć to. Myślę, że tutaj w jakiś sposób szczęście uśmiecha się do nas. Tutaj czuję przebudzenie do życia. Wiele wag, które chorowało, może otrzymać nagle diagnozę. Coś się rozjaśnia. Z jednej strony ta diagnoza może budzić wątpliwości, kontrowersje, bo trzeba podjąć jakieś wyzwanie, być może walkę z czymś. Ale z drugiej strony sytuacja się tak postanawia za nas, bo wiemy, z czym się mierzymy. I tu się zaczyna wszystko układać. Myślę, że teraz spójrzmy na karty z górnego rzędu, bo właśnie one pokazują jakiś brak. Pierwsza karta to jest 5 denarów. To jest tkwienie w jakimś świecie swoim, w takim braku czegoś, zauważaniu, że czegoś nie mamy, a inni to mają, że inni może tworzą jakąś taką harmonijną orkiestrę, jakiś układ, w który my nie umiemy wejść. To jest tak, jakby właśnie w nas coś nie grało, nie umiemy współgrać z czymś, bo wychodzimy z pozycji, że nam czegoś brakuje. I tutaj życie toczy się jak gdyby poza nami, bo nie umiemy wejść we współpracę z tym czymś, z tym kimś, z innymi, być może we współpracę z jakąś siłą, która nas by napędzała, popychała do czegoś i jakoś życie nam mija, ucieka, gdzieś jest poza nami. Bo ja tutaj widzę właśnie w tych 3 denarach w następnej karcie właśnie takie Uciekanie czegoś, co jest obok, za oknem, a moglibyśmy w tym uczestniczyć. My tylko o tym mówimy, rozprawiamy, ale nie jesteśmy w tym. I właśnie tutaj jest ta karta trzech mieczy, jak gdyby przyczyna tego, bo jesteśmy pełni zatroskania, nie wiem, bólu, czegoś, co było z przeszłości, może jesteśmy sparaliżowani czymś, o czym się dowiadujemy, chcielibyśmy, żeby było inaczej, śnimy o innym życiu, ale nie uczestniczymy w tym, które mamy. Bo o tym też mówi karta właśnie tego snu, który jest pokazany, nawet tych 7 kielichów, pokazuje takie właśnie przesypianie czegoś, zamiast stawienie czoła problemowi, wyjścia z braku i właśnie rozpoczęcia tego współuczestniczenia z problemem, z życiem, ze światem, z przyjaciółmi, których mamy wokół siebie, zmierzenia się z prawdą. Opowiadam tutaj o zmierzeniu się z prawdą, bo widzę następny rząd kart i może przeczytam je zamiast na razie właśnie o uczuciach ogólnie bardzo. Zobaczcie, tutaj jest bardzo prężna energia cesarza. Cesarza, który właśnie coś konstruuje, walczy, przezwycięża, który ma plan. I obok jest prężna energia mówienia prawdy, szczerości. To jest rycerz mieczy, który właśnie na tą szczerość jest gotowy. To jest rozmowa, to jest wiadomość. I teraz ta wiadomość może zburzyła Was w jakiś sposób, pokazała coś, pokazała ten trudny labirynt. Być może właśnie z takiego kosmicznego punktu widzenia zobaczyliście, jak to jest pogmatwane, jak to jest trudne, ale jednocześnie nagle przez zaakceptowanie tych wiadomości rozglądacie się i patrzycie, że jest możliwe zrobienie czegoś, że od Was to zależy, bo obok jest karta dwóch buław. I tutaj jest zauważenie celu, możliwości i prężne działanie. To jest karta Marsa w baranie. Mars jest waleczny, baran jest spontaniczny, jest taki ognisty, lubi walczyć i myślę, że podejmuje działanie. I też jest wokół Was ktoś, kto razem z Wami jest w stanie podjąć temat, cokolwiek to nie jest, cokolwiek to nie byłoby trudnego do przezwyciężenia, to nie jesteście sami.
Uważam, że dysponujecie taką też siłą wewnętrzną, która się nagle uruchomi w Was, bo tutaj w tych wszystkich kartach, zobaczcie, są dwaj cesarze. Ja myślę, że to jest Wasza energia. Energia dużej stanowczości, decyzyjności, chęci walki, stawiania czemuś czoła, konstruowania świata po swojemu, układania na stabilnych podstawach. Właśnie po zburzeniu, bo może jeszcze spójrzmy, dołóżmy tutaj tą kartę tego labiryntu, który zostaje właśnie zburzony. Wy teraz w taki bardzo stabilny, bezpieczny sposób, samodzielnie budujecie coś, stwarzacie coś według własnego planu, własnych zasad. I może właśnie ten labirynt zostaje zburzony. To cierpienie wasze, które widoczne jest w karcie trzech mieczy, to bycie w braku, które jest widoczne w karcie pięciu denarów, to właśnie jest jakaś niemoc, jakaś choroba, być może jakiś trud emocjonalny, który przeżywacie. I zostajecie z tego wybici właśnie tą cegłą z nieba, tym czymś z zewnątrz, co was pobudza, przebudza do życia, bo zobaczcie, w tych wszystkich tutaj energiach, w tym labiryncie, w tych trudach emocjonalnych, w tych mieczach, które zostają wbite w coś, co już takie jest dojrzałe, piękne, w ten kwiat, który się uśmiecha do słońca. I to poczucie braku, bycia wykluczonym poza jakąś możliwość i nagłe przebudzenie, nagłe zauważenie, że jednak jest możliwe coś, że mam na to moc, mam siłę, mam sprawczość, bo jestem cesarzem, bo potrafię, bo mam w ręku możliwość. To są właśnie te dwie buławy, tą odwagę, żeby przeciwdziałać czemuś, żeby rozpocząć coś od nowa. I myślę, że tutaj jest właśnie możliwość, którą zauważacie. Jest cel właśnie na horyzoncie, ta wielka, kwitnąca, piękna góra, do której zmierzacie, cokolwiek to nie jest, bo oczywiście tu pokazało się na relacjach. To może zobaczmy te właśnie relacyjne energie, te karty, łącznie z tym labiryntem, który zostaje taki zburzony i wy jesteście od czegoś uwolnieni, i to przebudzenie. Zobaczcie, jak te karty opowiadają o czymś, że coś w was się chce uwolnić, Coś wypowiadacie, jakąś prawdę być może, mówicie o tym swojemu partnerowi i zyskujecie aprobatę, poparcie, bo tutaj jest ten rycerz kielichów, który Wam pomaga, który oferuje pomoc, który rozumie, który jest pełen empatii, wspiera Was we wszystkim i te dwie buławy, które tutaj pokazują tą podwójność, że idziecie pod tą górę razem. To Was pobudza, przebudza. Widzicie możliwość. Cokolwiek to nie jest, to Waszą relację spaja wspólny cel. Coś konstruujecie na nowo, ale jest to bardzo prawdziwe. Tutaj jest dużo komunikacji. Ten rycerz mieczy mówi, wypowiada, jest szczery. Być może właśnie ta prawda wypowiedziana głośno, ona teraz coś uwolniła i teraz jest taka konstrukcyjna, buduje coś na nowo. I myślę, że jeśli chodzi o relacje, to tutaj możecie być pewni, że macie wsparcie, że cokolwiek się nie dzieje, to jesteście pełni otulenia, nie jesteście sami. I może teraz spójrzmy też na karty materii, bo w nich też jest dużo komunikacji. Tutaj pojawia się karta ośmiu buław, która właśnie jest taką komunikacją dającą przepływ. Tutaj jest dużo szczerości, bo jest paź mieczy, który też lubi się dowiadywać, jest ciekawy. I myślę, że informacja jest czymś ważnym w Waszej pracy, w Waszym działaniu takim na co dzień. Ona będzie zmieniać, ponieważ tutaj są dwa denary. Dwa denary to jest takie ukolorowienie właśnie tego świata. To jest taki skok trochę w nieznane. Coś, co będzie się budować, kształtować na nowo, ale według takich własnych, waszych zasad, bo jest ten cesarz. Taki dwukrotnie tutaj pokazany w tym czytaniu naprawdę oznacza, że dużo zależy od Was, od Waszych postanowień, od Waszych decyzji, od Waszego działania. I tutaj też są plany, plany na przyszłość, takie bardzo pozytywne myślenie. Jest karta trzech buław, która oznacza właśnie planowanie, gotowość na to nowe, myślenie w taki rozkwitający sposób, to znaczy pozytywny, Myślicie nie negatywizmami i brakami, tylko myślicie właśnie, że będzie dobrze, że będzie pozytywny obrót spraw. I taki będzie, bo tutaj jest karta czterech buław, która oznacza właśnie bycie w takim bezpiecznym miejscu, posadowieniu, wśród dobrych ludzi. Właśnie może tworzyć jakiś zespół w pracy, może właśnie macie możliwość go stworzyć dzięki takiej nowej postawie wobec życia, pełnej sprawczości, działania, postanowień, decyzyjności i myślenia takiego pozytywnego o tym, co będzie. I może to jest też takie przebudzenie, bo teraz spójrzmy na te karty właśnie, które mówią o materii i na tą kartę spośród moich, która burzy coś, i na tę kartę z wyroczni, która przebudza do czegoś. Ja tutaj widzę właśnie, że Wy tym cesarzem coś ustanawiacie, podejmujecie jakąś decyzję o właśnie wyburzeniu tego labiryntu nie do przejścia. Wszystko się jakoś tak łagodzi i układa w taki normalny sposób. Przestajecie być ofiarami, przestajecie być cierpiętnikami, bo zaczynacie mówić być może właśnie o swoich odczuciach, być może o tym, co byście chcieli, o swoich planach, bo jest tutaj przecież ta karta trzech buław, właśnie to jest taka dobra intencja. Mówicie o tym, co myślicie, co chcielibyście, z dobrą intencją, żeby wszystkim było dobrze. I zaczynacie w ten sposób też odbierać innych, że inni też mają dobre intencje, ale może coś wynikało z niedomówień, nieporozumień i teraz zaczyna się układać. Bo zobaczcie, ile tutaj jest ognia, cztery buławy. To jest taka kompletność, takie ogniste połączenie dwóch sił, dwóch osób być może. Te dwie buławy, które były w relacjach, to jest właśnie taki ogień, takie połączenie czerwieni, która jest w karcie tych czterech buław, z tym żółtym ogniem drugiej osoby. Zobaczcie, jak one są kompatybilne ze sobą, jak sobie pomagają, jak idą w tym połączeniu w jednym kierunku. Być może to jest jakaś wspólna decyzja o współdziałaniu właśnie, bo tutaj jest też karta dwóch denarów, która ugruntowuje właśnie jakąś współpracę, być może podpisany kontrakt, być może coś rozpoczynacie w jakimś nowym kierunku po zburzeniu tych wszystkich wątpliwości i to całe zamieszanie nagle się tak układa, harmonizuje, pył opada I wtedy wy widzicie nowe możliwości, podpisujecie właśnie jakiś nowy układ i ukolorowia się wasz świat. Zobaczcie, 2 denary, taki skok w przyszłość i 8 buław. Zobaczcie, jaka piękna tęcza. I te 3 buławy, taka rozkwitająca energia, takie budzenie się właśnie, rozbudzanie się do życia. Ja tu myślę, że tu w materii może się coś dużo ukolorowić Wam, coś zmienić, coś ukształtować. I oczywiście to może zależeć od jakiejś Waszej decyzji, może Waszej stanowczości, bo jeszcze raz spójrzmy na te karty materii w połączeniu właśnie z tym obudzeniem. I jest ten cesarz, który właśnie coś organizuje, układa, konstruuje, po prostu bardzo prężnie działa, znając swoją moc, swoje możliwości. I może spójrzmy na te pierwsze dwie początkowe karty, które tutaj tak wyszły nam, tak rzutują w ogóle na całość czytania, jak gdyby pokazują, co trzeba porzucić, co trzeba zburzyć, bo to jest właśnie ten brak, te 5 denarów. Potem pokazuje się to duże cierpienie, taka niemoc od wewnątrz, te 3 miecze, takie właśnie wbite w sam środek czegoś, na czym nam bardzo zależy. I później koniec tego czytania. Ta tęcza, ten bieg, ten entuzjazm, ta rozmowa, komunikacja, połączenie z wszechświatem, to zakolorowianie świata i ten cesarz, który właśnie umie kontrolować, umie postanawiać, umie podejmować decyzje, jest taki samodzielny, władczy. Myślę, że to jest wasza energia takiego prężnego działania. To jest wyjście z roli ofiary na rzecz bycia aktywnym. To jest wyjście z tego takiego zaspania, pozwolenia, żeby życie tak mijało. Tutaj jest wzięcie sprawy w swoje ręce. Bo zobaczcie teraz może tę energię tego właśnie takiego zaspania i tego obudzenia. Te 7 kielichów tak tutaj właśnie pokazuje, takie marzenia senne, takie trochę bycie w zaświatach, takie przesypianie problemów. I tutaj nagle jest właśnie takie obudzenie się do tego życia, Wybudzenie się z tego snu, zobaczenie, że świt jest piękny, że daje energię, że to słońce nas budzi, że my wiele możemy, że mamy wpływ na własne życie i stajemy tutaj w roli cesarza, który ma ogromną moc, który zdaje sobie sprawę po prostu, kim jest, że posiada możliwości, że ma w ręku wszelkie narzędzia, którymi po prostu wykuwa swoją przyszłość, teraźniejszość. Jest w stanie, wspomagany też innymi ludźmi, bo zobaczcie, tutaj jest i drugi cesarz, jest i ten rycerz kielichów, jest też dużo osób, bo są trzy denary, które myślę będą chciały współdziałać z nami, pomagać nam. Jest ten paź mieczy, to jest też młoda energia, może dziecko. Jest też taka kompletność, pełna rodzina. Więc cokolwiek nie dzieje się w Waszym życiu, czy osobistym, czy w pracy, jakakolwiek burza nie będzie, coś, co zmieni Waszą rzeczywistość, to będzie to bardzo dobre dla Was, bo zmieni Waszą postawę wobec życia z takiej bierności przejdziecie w aktywność, uruchomicie w sobie wszelkie moce i siły, żeby czemuś przeciwdziałać, żeby stawać się coraz bardziej prężnymi, mocnymi, silnymi. I tak właśnie kończy się to czytanie, no tym cesarzem. Może teraz spójrzmy na wszystkie karty razem, które tutaj opowiadają oczywiście przeróżne historie, bo dla każdego z Was to będzie coś innego. Jedni właśnie zmagają się być może z chorobą i myślę, że ustawiają się do tej choroby w sposób taki bardzo aktywny, aktywizują wszystkie swoje moce. I myślę, że to jest czas, w którym zobaczycie, że właśnie ta wasza aktywność Was buduje, że właśnie tu o to chodziło w tej chorobie, która być może do Was przychodzi, że trzeba się zmobilizować i ta mobilizacja pokazuje Wam, jak jesteście silni. I choroba odchodzi, bo Wy już to wiecie, a chodziło w tym wszystkim o to, żebyście się właśnie dowiedzieli, że w Was jest moc. I jeżeli to nie jest choroba, jeżeli to jest na przykład jakaś niemoc, która przychodzi z zewnątrz, typu rozwala się jakiś układ, czy rodzinny, czy w pracy, to ma się właśnie ta moc w Was wyzwolić, ma się Wam pokazać to, że Wy umiecie czemuś przeciwdziałać, że Wy znajdujecie rozwiązania, że Wy nie tkwicie w jakiejś rozpaczy, w czymś trudnym, tylko znajdujecie mnóstwo rozwiązań, odnajdujecie je w sobie. W sobie macie klucz do Waszej siły.
Klucz do wszystkiego. Zaczynacie po prostu prężnie działać. I przebudzacie się do życia. Odkrywacie siebie w różnych sytuacjach. Zaczynacie mówić prawdę szczerze wobec siebie, jesteście szczerzy wobec innych. Ona bardzo dużo uaktywnia, ta rozmowa, ta komunikacja ze światem, was z innymi. Otrzymujecie pomoc, widzicie innych wokół siebie. Myślę też, że zaczynacie czuć posadowienie, zaczynacie czuć się mocni w pracy, w związkach, bo tutaj właśnie i w związkach macie tego cesarza, taką własną moc, taką bardzo silną pozycję i taką też macie w materii, zobaczcie. Zaczynacie aktywnie działać i wtedy świat się układa po nowemu. I myślę właśnie, że to będzie czas, w którym przekonacie się o własnej sile, że będziecie współtworzyć swój świat w bardzo taki decyzyjny, konstrukcyjny sposób. Będziecie po prostu mieć wpływ na własne życie i zauważycie to na swoje zdrowie, na swoją rodzinę, na swoje relacje, na swoją pracę. Przez to, że nie będziecie bierni, tylko będziecie aktywnie uczestniczyć we wszystkim. I tego Wam oczywiście bardzo życzę z całego serca. I też myślę, drogie wagi, że gdybyście zechciały dowiedzieć się czegoś więcej, bardziej szczegółowo, no to zapraszam Was oczywiście do czytań prywatnych, które polecam, bo one pokazują problem, pokazują też rozwiązanie, takie specjalnie dla Was, bo w tym czytaniu takim ogólnym to oczywiście tutaj jest mnóstwo scenariuszy. Nie każdy się da opowiedzieć, nie każdy się też da uchwycić i nie każdy jest dla Was. Więc jeszcze raz zapraszam do czytań prywatnych i życzę Wam pięknego czasu, pełnego aktywności i Waszej sprawczości, bo jedynie Wy macie największy wpływ na to, co się dzieje w Waszym życiu. Wykorzystajcie go.